Strzelam je gumką. O, babci byśmy przyjechali.
O. A babcia taki kaptur ma elegancki.
Elegancki.
Oho.
Kolejny dzień. Witamy Was serdecznie. Wczoraj byłem na urlopie w Koszałkowie. Załączam obrazek. Dzień dobry.
Dobra. Tylko słuchaj.
Jesteśmy tutaj ze znajomymi i Marcelinką na Koszałkowie.
Tylko ostrożnie.
Będziemy zjeżdżać.
Powierzam ci nasze dziecko.
Proszę bardzo. Cześć, powiedz. Będzie zjeżdżała?
Marcynka, cieszysz się?
Nogi tutaj musisz dać.
Ty, właśnie, żeby ona nóg nie ten. Trzymaj jej nogi. Bo ona nogi...
No i witamy was serdecznie w kolejnym odcinku. Na Koszałkowie jesteśmy. U mojego znajomego Marcina. Pozdrawiamy tutaj serdecznie. Zjeżdżamy tutaj z tego stoku jego. Eleganckiego. Z dziećmi. Zobacz, jaka tu frajda. Naprawdę możecie przyjeżdżać i też tak spędzać czas. Naprawdę fajna frajda. A wybraliśmy akurat ten dzień, kiedy Polska gra mecz, bo wiedzieliśmy, że nie będzie tutaj ludzi. I akurat nikogo nie ma. Bo każdy mecz ogląda, a ja tam pierdzielę. Z dziećmi wolę posiedzieć. Akurat mamy czas wolny. Jadą zawodnicy!
Jak na przejażdżkę, to tylko z Jokerem! I puszczamy.
I elegancko, proszę bardzo. Czekamy na nich, bo nie będą wiedzieć, jak jechać. Oho! <laughs> I zaczynają się problemy. O, o.
O matko.
Jedzie Seba.
Jedzie Seba.
Dawaj, dawaj. <laughs> Tylko za wcześnie się nie odepnij. Dobra.
Siema. Ale fura.
Jeszcze pierwszy wyjazd. A czemu ty pierwszy jechałeś, a ostatni wróciłeś?
No bo jechałem tam.
No.
Więcej kilometrów zrobił.
Delektował się, tak? Dobra, jedziemy dalej?
Jedziemy. Da.
No daj, daj.
No.
<laughs> Fajnie? Dobra, Seba jedzie. Wujek. <laughs> Gonimy go! <laughs>
Ale ona jest wystraszona.
Fajnie było?
Chcesz też jechać?
Chcesz jeszcze jechać? Ale ona jest wystraszona, żeby...
Jeszcze raz? Za szybko?
No, wiesz, jaką ona miała minę?
Dobrze.
Ładnie Tak.
Fajnie było? Fajnie. Lubisz szybko? No.
Idziemy.
Ale słuchaj, najważniejsze. Jak jechał, to przerażona była.
Nie, ja sobie dojadę tym, o.
Przerażenie tego.
Dobra. Piwo Jurka, tyskie! No dobra.
A my z Amelką jedziemy szybko. Ty chcesz też może szybko jechać? To szybko jedzie, ten odważnie jedzie.
<laughs> Siema! Siema! <laughs> Pomachaj Nadi. Jeszcze raz?
Ile razy jedziesz? Jeszcze dwa razy już masz dosyć.
Wytrzęsił.
Jo.
<laughs> Ej, chciałeś sianokosy masz, jeździsz tak samo na piątce.
Dokładnie.
Przegrabianie. Tak było właśnie. A wróciłem, patrzę na miarkę, popadało 7 litrów u nas. Padało tutaj.
Podało, no.
No, ładnie wczoraj lunało.
O. Tak patrzę.
Aj!
Oho.
Ja będę się bronił.
Przejdźmy na tyskie.
A ty?
Odezwą się i będziemy ambasadorem tyskie. Może ktoś ogląda z Tyskiego.
No.
Jedziemy. Przygody takie były, że dajcie spokój. Marek w to nie uwierzy, ale nie wiem, wytłumaczymy i tyle, nie?
Tłumaczą winnie.
To będzie tak. Ten jako groszek niech jedzie. Słuchajcie. Zajechaliśmy do pana Zbyszka po rusztowanie. Pan Zbyszek mówi, że jest rusztowanie, ale zapomniał, że rok temu pożyczył takiemu Kazikowi. Kazik też nie wiedział, gdzie ma rusztowanie. Później się przypomniało mu, że na jednej budowie ma.
30 km od Zbyszka.
30 km, to pojechaliśmy. Nie było Kazika, czekaliśmy. Wiadukt w Słupsku rozdupcony, trzeba było jechać okrężnie. Jechaliśmy 40 minut.
Dojechaliśmy do Kazika, tam budowy, szukaliśmy z 10 minut, bo nie podał nam adresu. Później czekaliśmy na Kazika jeszcze 10 minut, że trzeba jeszcze rozebrać to rusztowanie, bo drogo stoi. Wierzcie to uwierzcie w to, nie?
No.
Naprawdę tak było.
Deszcz pada, on wodą leje, nie?
No.
Będzie ogórki sadzić. Mamy pecha.
Pecha jak nic mamy, ale to już Marek nie uwierzy.
No.
To już musimy nagrywać całą drogę. Zobaczcie, nawet nas pociąg złapał. Przygotowania wiaty cabrio do żniw. Nawóz przestawiamy, zostały nam 3 tony fosforu z tamtego roku. W tym roku go wysiejemy. Gdzieś coś mi tu wpadło. O kurwa. Rękawiczkę upiłem. Jaka paruwa jest. Jak na burzę. O. Proszę bardzo. Ale zobacz, jak to zrobił. Idealnie trafiłem w dziurkę. No i przekładamy worki. Coś się zbiera, chyba jakaś burza będzie. Jednak. Opryskiwacz zostaje na razie tutaj, bo niedługo transport po niego przyjedzie. To wtedy od razu wjedziemy nim. Tutaj nawóz, tam pele, trzeba będzie to poprzestawiać. Dawaj.
Nasze trzy.
No. Worki zaraz strzelą. Zleżałe już są. Ale nawóz jest sypki, ładny, elegancki. Worek foliowy super. Nic się nie dzieje. Ojej, muszę na tą halę wejść.
Przeważymy? Mhm. Tyry, ty, ty, ty. Nie pęknie. To jest mocne. Może odwrotnie jednak. Maro, operator. Tura. Dzisiaj oho, u pana Zbyszka robi. Jurek. Popadało. Wkurzył się <laughs> po pojechaniu po rusztowanie, już miał dosyć. Wyprawa po rusztowanie cały dzień. Nas nie było. Dobrze, że to nagraliśmy. To tata uwierzy, że to się wydarzyło. Co tam więcej słychać? Odwołali się do drugiej instancji, będziemy walczyć. Jak to mecenas mówi, prawda wygrywa, prawda sama się obroni. Na dół! O Jezus, chłopie, 80 zł za tę paletkę, jeszcze by zepsuł. Już mi się gorąco zrobiło. No tak sobie liczę, 80 zł za taką paletę. Kaucja. Ojej. Udało mu się. Ma wprawę, nie? No i robimy porządek, przemeblowanie na placu i chcę was o jedno zdanie się zapytać. Jak widzicie, ta wiata cabrio nie jest w całości wykorzystywana, bo pod względem takim, że zawsze jak się wysypuje te zboże, to po jednej stronie jest jedno zboże, po drugiej stronie coś innego, na przykład rzepak. I wiecie, jest taki problem, że środki zawsze się łączą i wtedy nawet nie możemy dosypać, tak jak tutaj mamy skraj, to ta górka dopiero tam jest, nie? I nie wiem, czy lepiej by nie było, jakbyśmy... Bo to wiadomo, to nie będziemy zadaszać w tym roku, bo tutaj to sprawa się toczy, nie możemy tego tutaj ruszać. I musimy po prostu jeszcze przemęczyć się tak. No i tyle. Już po prostu jest tak zadecydowane. I tak myślałem, żeby tą ścianę rozebrać. Tak. I dostawić aż tutaj. Tak by było dobrze, czy niedobrze? Czy lepiej Nie wiem, kurde, czy lepiej na pół to podzielić? No ale znowu tak jakbyśmy plandekę rzucali na górę, to nic nam to nie da. Nie wiem sam. Trudne zadania tu są. Bo fajnie można zrobić, że jeden asortyment magazynować, bo wtedy byśmy zrobili tutaj, to przestawili aż z rogu tu i sobie wjeżdżali ciągnikami, cofać tutaj i cofasz, sypiesz, sypiesz do przodu, sypiesz do przodu i cały czas usypujesz i plandekę zaciągasz elegancko i ta woda tutaj sobie spływa, nie? A tak jak na dwa boksy, no to nawet jakbyśmy podzielili to w połowie, czyli to dali i jeszcze dokupili dwie ciężarówki takich klocków i w połowie gdzieś byśmy przedzielili, no to też nie jest jakimś tam głupie, tylko pod względem takim, że jakby padał deszcz, no to plandeka jedna idzie na drugą, nie? I tutaj gdzie ta woda by spływała, o to chodzi, nie? No możecie doradzić, jeszcze przed żniwami może coś wykombinujemy. Pszenżyto mamy zakontraktowane. Wszystko idzie na port. Rzepak też prawdopodobnie puścimy kontrakt. No właśnie, jęczmień tutaj sobie wysypiemy i będzie sprzedawany. Zobaczymy. Jak się uda, to się uda, to wtedy wam oznajmię. Ale też w granicach 700 zł, 750 jest za jęczmień u nas. Z dobrą gęstością i wyrównaniem. Pelet wrzucamy do magazynu.
Bardziej do przodu.
Nie, bo tam wpadnę i co? Na razie ją tak trochę wyciągnę chociaż.
Ona jest dłuższa od dyska, wiesz?
Wystaje wózek?
Nie. Ona się kładzie. A jeszcze. A gdzie ty jedziesz? Tam masz jechać.
Tak? Półtora kosztuje, a przecież u nas kurwa chyba ze 3,5.
Ale wali.
Ja to brałem od producenta.
Ale to było w Jokerfarmie? Nie.
Nie, nie ma.